Właśnie mi dostarczono adapter wyłączający start-stop na stałe. Próbujemy się dostać do wyłącznika, podpiąć i zobaczymy, czy będzie działało. Adapter podpięty na króciutko. Odpalamy autko. Na razie jest wszystko ok. I wyłączone z automatu. Czyli widać, że działa. Nawet nie musiałem uruchamiać auto. Auto off. Widać, że urządzenie zdaje egzamin. Jeszcze wyłączymy. Wyłączymy. Bez włączania. I automatycznie jest wyłączany.